Czołem, witajcie, ja jestem Abra i moi drodzy, dzień po tym, jak wyszedłem z więzienia, bo pewnie przypominacie sobie, jak trafiłem po prostu do pierdla, bo jakby to ładnie powiedzieć, nie posłuchałem się pana X, nie wykonałem jego zadania i troszeczkę go naobrażałem, delikatnie zwyzywałem, ale wiecie, czy słowo pajac to oczywiście wyzwisko? Nie, dobrze, to jest wyzwisko. W każdym razie dzień po tym mamy kolejne tabliczki i słuchajcie, tabliczki są postawione no tak, że po prostu nie da się ich nie zauważyć. Idziesz sobie tędy i po prostu je od razu widzisz. Powiesz, no dobra, no ale to możesz tamtędy nie iść. No to idziesz tędy i też je widzisz. Słuchajcie, są widoczne po prostu na kilometr. Ja je sobie zaraz przeczytam. Przeczytałem tylko pierwszą. Serwus, to znowu ja. Poznajesz, myślę, że taki stwierdziłem. Aha, dobrze, nie, no zaczyna się grubo. Naprawdę, dlatego moi drodzy, jeśli jesteście ciekawi tego, co się dzisiaj dowiemy, to oczywiście oglądajcie do samego końca i subskrybujcie kanał, zaznaczajcie dzwoneczek i włączajcie wszystkie powiadomienia z filmów, z kanału, o filmach, tak, bo są codziennie filmy, no, żeby wam się wyświetlały, to naprawdę ważna rzecz, bo wczoraj, słuchajcie, pan X zaproponował nam sojusz, ale, znaczy wczoraj, przedwczoraj, ale ja powiedziałem, że <laughs> gościu pal gumę, nie? No, w każdym razie, serwus to znowu ja. Poznajesz? Myślę, że tak. Nie, no absolutnie niczego się nie spodziewałem, że to ty. Dziś przekażę ci coś, ale musisz się wykazać. Ale jak to wykazać? Czemu ja mam się wykazać? Jeżeli chcesz mi coś przekazać, ty panie X, cały panie X, to po prostu mi przekaż, napisz mi tutaj tabliczkę i tyle. I będzie po problemie. Ziomeczku, naprawdę to jest bardzo łatwa rzecz. Kolejna gra. Każdy lubi gry. Nie no, to akurat się zgadza, nie będę negował. Udaj się do jeziorka? A, i PS? To, co dziś ci przekażę, ma być tajne. Zapytasz, czemu są tabliczki na środku? No właśnie! <laughs> Przecież się z tego nawet śmiałem, że są tak mega widoczne. Tylko ty je widzisz. Nie, nie, to akurat jest jakiś fake. No, jak to jest możliwe, że tylko ja widzę te tabliczki? Czy to jest normalnie postawiona tabliczka, jak gdyby nigdy nic? Totalnie zwykła brzozowa tabliczka. Ja mu napiszę elo, panie X. Ej, nie, serio, to ja nie rozumiem, o co chodzi, że niby tylko ja je widzę, ale w każdym razie to, co dziś się dowiem, ma być tajne? Ma zostać, słuchajcie, po prostu chyba jako tajemnica. Przynajmniej tak on sugeruje. A teraz mam się, słuchajcie, udać do jeziorka. I jedyne jeziorko, jakie przychodzi mi na myśl, to jest to, słuchajcie, właśnie jeziorko za tym sklepem Bobo. Tak, no bo jakie to inne jeziorko? Czy ty kojarzysz w ogóle inne jeziorko? Ale serio, sam fakt, że ja znowu mam się bawić w jego gry, jest po prostu... Ach, to już mi naprawdę działa na nerwy. Dobrze, ale po prostu chodźmy, słuchajcie, ja już nie będę narzekał. Mam znaleźć coś tutaj. Nie wiem, czy pamiętacie, ale Agent X dostał, słuchajcie, zadanie, aby zbudować, bądź po prostu oddać dom panowi X. I to jest chyba właśnie ten domek pana X. Nie wiem, czy my będziemy czegoś, słuchajcie, w nim szukać, czy o co chodzi, ale mam się, słuchajcie, udać do jeziorka. I ostatnio w ogóle w jeziorku to my przecież znaleźliśmy skrzyneczkę. Ona się, słuchajcie, znajdowała tutaj. No ale ona już tutaj była. Już raz tutaj byliśmy, więc czego on może chcieć więcej? Przecież tu nic nie ma nawet. No nie, no ej, bez ja. A, w ogóle ty, bo ja się utopię i wtedy to naprawdę będzie problem, a nie chciałbym się, słuchajcie, utopić, więc dobra, moi drodzy, szukamy skrzyneczki. Nie mam pojęcia, gdzie możemy ją znaleźć, ale powiedział, że w jeziorku, no to chyba gdzieś w jeziorku. Nie no, oczywiście, że wiemy, gdzie ona jest, będzie w jeziorze, no tak powiedział, więc a ty? A może nie w jeziorze, tylko gdzieś Koło jeziora? No, ale tu nic nie ma. Nie, dobra. A, okej, mamy na środku. Dobra, ej, ale to troszeczkę ja nie zauważyłem. Wy pewnie już mi pisaliście komentarze, że aha, dobra, Aberka, tu masz skrzynkę, ale dobra, przepraszam, nie zauważyłem, wiecie, ja często patrzę się w kamerkę na drugi monitor, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. W każdym razie mamy, słuchajcie, znalezioną pierwszą książeczkę, skrzynkę, książeczkę. Tak, nie, ja już wiedziałem, że to będą, <laughs> ja już wiedziałem, że to, słuchajcie, będą książki. Po prostu wiedziałem, bo już za dużo razy on robił te książki, ale za każdym razem one były coraz bardziej cwane i emocjonujące. Tam, gdzie ostatnia przygoda się zaczęła? S. Literka S. Naprawdę, my zbieramy literki. S. Literka S. On ma mi przekazać wiadomość. Nie, serio, ja od początku już wiedziałem, że słuchajcie, będzie chodziło o te literki, bo to nie jest pierwszy raz. To nie jest pierwszy raz. A jak powiedział wiadomość, słuchajcie, no to kurczę, to oczywiście, że chodzi o literki. Tylko gdzie, słuchajcie, się zaczęła nasza przygoda? Gdzie się, słuchajcie, zaczęła nasza przygoda? Nie wiem, ostatnio się zaczęła przygoda w domku. Ej, może chodzi o domek. Chyba że nie o to chodzi. Nie, czekajcie, przygoda. Nie, naprawdę, chwila, moment, no. Ostatni raz moja przygoda to było w sumie tutaj więzienie, więc troszeczkę, słuchajcie, zadziało się tutaj, ale tutaj nic nie ma. Jaka jeszcze... Nie, czekajcie, przygoda. Moi drodzy, trzeba się skoncentrować. Przygoda, czyli coś grubego, słuchajcie, dobra, zajrzyjmy do więzienia, bo mam jeszcze jeden typ, ale to by było dziwne, mianowicie, słuchajcie, pamiętacie, tam był labirynt, tam gdzieś, słuchajcie, był labirynt, to może tam, no bo to była akurat jednak przygoda, to można było pełnoprawnie nazwać przygodą, natomiast, słuchajcie, tutaj w tym budynku nic nie ma. No to o co chodzi tobie, panie X? Dobra, udamy się, słuchajcie, faktycznie tam, bo to jest jedyna poszlaka przygody, jaka przychodzi mi na myśl, bo tam realnie była przygoda. Serio, tutaj gdzieś, nie wiem, gdzie to, słuchajcie, było tak dokładnie. To było gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, słuchajcie, był jakiś parkour? To chodzi o tą skrzyneczkę? Ej, nie, chwila, moment, bo teraz to nie wiem, czy chodzi o tą skrzynkę, czy o coś innego. Okej. Okej, chyba chodzi o to, bo faktycznie mi się tak kojarzyło, że gdzieś tutaj, pamiętacie? Gdzieś tutaj były takie ogniska, po których my skakaliśmy i potem poszliśmy tą alejką i tam był labirynt, więc tutaj się zaczynała ta przygoda. Dobrze, że pamiętałem, ale to ciężko nie pamiętać, jak tam był labirynt. Dobra, słuchajcie, bierzemy kolejną książeczkę. Mogę nawet, słuchajcie, odłożyć sobie tutaj troszeczkę żarcie i teraz tak, mamy, słuchajcie, S, natomiast tutaj mamy S? Mamy dwie literki S? Serio? Panie X, czy pan się w ogóle dobrze czuje? Dwie literki S mi dawać, przecież jak to nie ma... A, no dobra, może ma to jakiś sens. W wodzie pod czymś, po czym chodzi. Co chodzi? Że gracz chodzi, że ja chodzę, że pan X chodzi w wodzie. Dobra, w każdym razie, słuchajcie, jeżeli woda, to na pewno nie tam. To na pewno w tę stronę, słuchajcie, na pewno w tę stronę jest woda. Elytrę mam założoną, więc na wszelki wypadek, słuchajcie, wolę sobie sprawdzić. Dobra. Ona nie działa, czy co? Nie, dobra, nie chce mi działać, ale w każdym razie woda pod czymś, po czym chodzi. Słuchajcie, jeżeli chodzimy, to po moście i to może być, słuchajcie, tutaj, ale Ale ja, słuchajcie, tu nic nie widzę. Nie, tu akurat nic nie widzę. Mamy jeszcze, słuchajcie, chyba dwa pomosty, a na pewno jeden tam przy basenie. Ale czy o to chodzi? Nie, no czekajcie, woda pod czymś, po czym chodzi. Tutaj, słuchajcie, wydaje mi się... Nie, ale tutaj nie ma przejścia. Chyba, że tu gdzieś pod wodą. No nie, czekajcie, woda. Nie, w wodzie, prosto. W wodzie, słuchajcie, w wodzie. Pod czymś, po czym chodzi. Nie, dobra, to słuchajcie, musi chodzić o ten pomost. Ewidentnie, słuchajcie, to musi być ten pomost, bo to jest jedyne miejsce już, po którym my możemy chodzić, nie? A jest o! Jest, słuchajcie, skrzyneczka. Ej, serio, gdybym ja wpadał na to od razu, to by było dużo lepsze. To by było dużo lepsze, bo ja bym, słuchajcie, poznał tą wiadomość w 3 minuty i byłoby po problemie. A tak to ja muszę jak po prostu głupek, słuchajcie, chodzić i szukać Z. S, S, Z. Jaki to ma sens? Nie, chwila. Ukryte obok dwóch warzyw. Dobra, zaraz pójdziemy. Nie, skoro warzywa, to na bank, słuchajcie, chodzi o tą farmę, więc na pewno sobie tam pójdziemy. Ale chwila. Z i S. S, S, Z, Sz, S. Nie, nie, Z, S, S. Nie, to słuchajcie, nie ma naprawdę sensu. Dobra, będziemy musieli ewidentnie przeszukać, słuchajcie, tą farmę. Bo tak, tutaj, słuchajcie, jest jedna farma, tam jest druga farma, więc będziemy mogli sobie ogarnąć, więc lecimy, ale ja, moi drodzy, przypominam koniecznie o sklepiku www.abraety. Pierwsza linijka w opisie, macie kozackie koszuleczki do zakupienia. Są białe, czarne, niebieskie, zielone, czerwone, słuchajcie, różne kolory. Tak samo bluzy z kapturami są w różnych kolorach i bluzy bez kaptura. Są plecaki, worki na plecy, po prostu mnóstwo rzeczy dla każdego stałego widza tego kanału. I pamiętajcie, że do każdego zamówienia za minimum 149 zł jest darmowa dostawa kurierem pod sam dom, więc obczajcie www.abraety, pierwsza linijka w opisie. No, a teraz słuchajcie, gdzie ja mam tego szukać? Nie, poważnie, gdzie ja mam tego szukać? Słuchajcie, obok dwóch warzyw są ziemniaki, jest pszenica, dynia to chyba też jest warzywo, ale ja tutaj w każdym razie, słuchajcie, a, nie, myślałem, że to jest ta skrzynka. <laughs> Może słuchajcie ta. Nie, tutaj to jest stone. Tutaj też jest, słuchajcie, jeszcze jedna skrzynka. A, tutaj też są warzywa przecież. No tak, ale tutaj jest więcej warzyw, słuchajcie. No bo tu jest pszenica, marchewka. A może właśnie o te dwa chodzi? Nie, to są jeszcze arbuz, ale arbuz to bardziej ten już owoc. Ej, nie, dobra, słuchajcie, albo ta, albo jeszcze tam jest jedna farma, więc będziemy musieli je obczaić, bo póki co tak. Tutaj nic, słuchajcie, nie widzę. W wodzie nic nie ma. Tutaj, słuchajcie, nic nie ma. Tutaj też wydaje mi się, że nic nie ma. Dobra, jeszcze, słuchajcie, możemy sobie szybko oblukać mniej więcej tą okolicę. Czy tutaj, słuchajcie, coś jest? Nie, dobra, to chodźmy na tą wyższą farmę, słuchajcie. Bo teraz, słuchajcie, troszeczkę jestem pogubiony. Kto normalny stawiałby skrzynkę, słuchajcie, tutaj na tej farmie? Jeżeli już gdziekolwiek, to stawiałby tam, ale może faktycznie, słuchajcie, coś tutaj jest. No bo bez jaj, no. Ale co tutaj w ogóle... Aha, serio? Serio? Kto? Kto normalny? Ja zapomniałem, że my z panem X mamy do czynienia. Przecież to nie jest normalny osobnik. To jest gość, który nas zastrasza i chce mieć ze mną sojusz i naprawdę myśli, że ja w ogóle wejdę z nim w jakikolwiek sojusz. Puknij się w łeb, typie, po prostu puknij się w łeb. Ale dobrze, mamy kolejną książeczkę i faktycznie dwa warzywa były. No niech będzie. Dobra, mamy, słuchajcie, teraz literkę O albo cyfrę 0, ale to jest chyba O, bo czekajcie, jak piszę 0, tak, to jest O, słuchajcie, to jest duże O, tak, dokładnie. Nad albo pod jednym z muchomorów. Dobra, jeżeli muchomory, to na bank, słuchajcie, tam. Na bank gdzieś, słuchajcie, u Bobo, więc lecimy teraz sobie właśnie sprincikiem do Bobo. Ale serio, póki co mamy O, Mamy Z, mamy S i mamy S, czyli na pewno będzie szy. Na pewno, słuchajcie, w tym będzie szy. Czyli mamy sosz, szos, zos, albo soz. Nie, to słuchajcie, nie ma żadnego sensu. Nie, poważnie, słuchajcie, to nie ma żadnego sensu. Dobra, słuchajcie, w każdym razie musimy przeszukać tutaj wszystkie te grzyby. Serio, pod jednym z grzybów, nie, czekajcie, tak? Jak to było? Nad albo pod jednym z muchomorów. Dobra, jeżeli muchomory, to słuchajcie, tutaj. Tutaj mamy, słuchajcie, kolejnego, ale tutaj to raczej nic by się nie zmieściło. Tutaj, słuchajcie, też nie. Tutaj, słuchajcie, nie, tutaj na daszkach, słuchajcie, nie widzę. Dobra, szukamy. Najpierw będziemy szukać, słuchajcie, pod, a potem będziemy szukać nad, bo jest... No dobra. O! Okej, to było łatwe. <laughs> Nie, dobra, to akurat było łatwe. Tak jak, słuchajcie, ten skrzeczek nie zauważyłem. Tak jak, słuchajcie, tam, wiecie, przy warzywach się trochę trudziłem. Dobra, to było easy, to było strasznie easy. I mamy, słuchajcie, J. Szosi? Jos... Nie, dobra, serio, to nie ma żadnego sensu. Na najwyższym punkcie we wiosce. Dobra, to też nie będzie łatwe, słuchajcie. Wioska. To nie jest, słuchajcie, już wioska, tam nie ma wioski. Tutaj, słuchajcie, może gdzieś. Dobra, ale nie, w każdym razie mamy, słuchajcie, już 5 literek i one totalnie się nie łączą. <laughs> Słuchajcie, to się w ogóle nie łączy. Musimy znaleźć najwyższy punkt we wiosce. Albo to, słuchajcie, jest najwyższe, albo któreś z drzew, dlatego że, słuchajcie, tutaj to może być wyższe. Te drzewa mogą być wyższe i teraz je, słuchajcie, sobie obczajmy, ale jak sami widzicie, naprawdę jest to pokręcona sytuacja, więc subskrybujcie. Oj, to jest wyższe, słuchajcie. Wydaje mi się, że to jest wyższe, więc naprawdę warto być na bieżąco. Warto być ewidentnie, słuchajcie, moi drodzy, na bieżąco. I... O! Okej, czyli chodziło o to, słuchajcie. Ale czy to jest naprawdę wyższe? Dobra, wejdziemy sobie, bo tak mi się wydawało, że któreś, słuchajcie, z tych miejsc mogłoby być wyższe niż faktycznie mój budyneczek. Bo to jest jednak, słuchajcie, na wzniesieniu, to jest jednak, słuchajcie, na górce. I tak, to jest, słuchajcie, wyżej. To jest wyżej, słuchajcie, to jest na pewno najwyższy punkt. No chyba że chodziło o to, ale to, czy to można nazwać punktem ten dym? Ale to jest na pewno, słuchajcie, najwyższy punkt w okolicy. Mamy kolejną, słuchajcie, książeczkę. Mamy kolejną wiadomość. U? Samo U? Serio? Gościu, czy tu nie masz żadnego... Samo U? Czy ty sobie... On sobie kpi, czy o co mu chodzi? On mi samo U zostawia, serio? U. Żadnej informacji, że siema, siema, Aberka to już koniec naszej zabawy. Siema, siema, Aberka, co myślisz? Nie wiem, zróbmy wojnę, tak jak ostatnio. Nie no, cokolwiek, jakąkolwiek, słuchajcie, informację. A on po prostu napisał literkę U. Dobra, teraz słuchajcie, to sobie wszystko pozbieramy jeszcze do kupy, tylko rozwalę sobie tego sandstone'a, żeby nie syfić, bo tutaj jednak, słuchajcie, troszeczkę syf zostawiłem, zbierając wszystkie te literki. Dobra, zrobimy sobie cyk, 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 dolatujemy sobie, słuchajcie, tutaj. I teraz tak, tabliczki są jak były, to też jest jak było i słuchajcie, i pozbieramy sobie to wszystko. Mamy S, mamy S, mamy Z, mamy O. Czyli słuchajcie, na pewno mamy, czekajcie, mamy S, mamy S, mamy Z, mamy O. Dobra. I teraz słuchajcie, do tego wszystkiego mamy J i U. Dobra, J i U. No i teraz słuchajcie, spróbujmy z tego coś sklecić. Nie, na pewno będzie szy, na pewno będzie szy.
Szujos... Czekajcie. Szojus? To nie ma sensu. O nie. Nie. S, O, J, U, Sz. Mu chodziło o sojusz. Gościu! Gościu, ja już odpowiadałem, że nie będzie żadnego sojuszu. Ja nie będę robił wojny z Bobo i nie będę się z tobą bratał. Słuchajcie, ewidentnie tutaj mu chodziło o wiadomość sojusz, więc koniecznie piszcie, jak myślicie, o co chodzi? Co z sojuszem? Już się pytałeś mnie 2 dni temu, ale ja nic ci nie odpowiadałem. I ty mi zostawiasz pojedynczą wiadomość. Sojusz? Typeczku, wiem, że oglądasz ten film, więc nie wiem, wytłumacz mi, o co chodzi. A wy, moi drodzy, piszcie, bo on drugi raz napiera na sojusz. I to jest powód do obawy. Naprawdę, warto się nad tym zastanowić, a to jest seria jednak łączona z wami, więc mam nadzieję, że wy mi w tym pomożecie. Dlatego pomóżcie i piszcie w komentarzach, a ja przypominam, słuchajcie, o sklepiku www.abra.yt. Pierwsza linka w opisie, macie kozackie koszuleczki, słuchajcie, Abra Team, Bobo Team, białe, czarne, niebieskie i darmowa dostawa do każdego zamówienia za minimum 149 zł. Plecaki i mnóstwo innych rzeczy. Wpadajcie teraz, klikajcie www.abra.yt. A ja wam dziękuję i widzimy się jutro.